Yo quiero bailar con la coctelera, ya se fue o no llegó. Yo quiero bailar con la coctelera.
Po prostu rewelacyjnie. Słyszałeś, co ona powiedziała? Ja pytam, kto to jest, ona Elon Musk.
Jakieś ptaszki. O, ptaszek. Witajcie, kolejny dzień, kolejne przygody. Mamy 21 grudnia, moje 40. urodziny. Mamy co świętować i mamy dużo planów na ten dzień. Zapraszamy. Na kemping Camper Area 7, na którym jesteśmy, codziennie przyjeżdża pan, który dowozi pyszne hiszpańskie pieczywo. Tym razem skosztowaliśmy i my i nie mogliśmy się oduzależnić od tego smaku. Przepyszne.
Thank you very much.
Yeah! Zjedliśmy śniadanie, zabraliśmy rzeczy i wybraliśmy się na zwiedzanie Alicante. Pierwszy dzień w Alicante, moje urodziny i kierunek zamek. Z tego, co udało mi się ustalić, do Alicante, do samego miasta jedzie tramwaj, więc zaczęliśmy naszą przygodę od poszukiwania przystanku. Wyszliśmy sobie z kempingu. Idziemy na przystanek tramwajowy, żeby przejechać 10 przystanków do samego centrum Alicante. Taki oto tramwaj śmiga w jedną i w drugą stronę. No tam jest przystanek nasz. Haha.
Ja
Co?
przechodzę.
Nie przechodź, bo tramwaj już jedzie.
Kiedy będzie?
Zaraz będzie.
105 minut.
Wstaje? Masz 11:49, a teraz jest za 2 minuty będzie.
Nie.
Niecierpliwe dziecko jedno, niecierpliwe dziecko drugie. O! Zawsze wychodzę z założenia, że znając dogadasz się wszędzie. Okazało się, że na samym przystanku spotkaliśmy parę Polaków, którzy widocznie mieli większe doświadczenie, bo podpowiedzieli jak, gdzie kupić bilety. Okazuje się, że bilety tramwajowo-autobusowe kupuje się w pojeździe, więc nie było żadnego problemu. Jedziemy tramwajem do miasta. Pierwszy raz. W tramwaju można normalnie bilety kupować, okazuje się, więc nie ma żadnego problemu. Jedziemy 11 przystanków.
Się pyta, czy pójdziemy na mur chiński.
No dlaczego nie?
Zamek Santa Barbara w Alicante, na który właśnie się wybieramy, to jedno z najważniejszych i najbardziej malowniczych miejsc w całym regionie. Jak ja kocham te kwiaty. Znajduje się na wzgórzu Benacantil, które wznosi się na wysokości 166 metrów nad poziomem morza, oferując zapierający dech w piersiach widok na miasto i Morze Śródziemne. I tak jak widzicie, tuż pod zamkiem na zboczu wzgórza znajduje się malownicza dzielnica Alicante, która jest jednym z najbardziej urokliwych i charakterystycznych zakątków miasta. Mowa o Cascos Antigos, czyli starszych uliczkach i domkach, które rozciągają się w pobliżu zamku, tworząc niepowtarzalny klimat. To miejsce, które idealnie łączy historyczny charakter miasta z autentycznym, lokalnym życiem. I tu sam zamek ma długą historię, która sięga VIII wieku, kiedy to był początkowo twierdzą muzułmańską. Został zbudowany przez Arabów podczas ich panowania na Półwyspie Iberyjskim, a jego zadaniem było obrona wybrzeża przed piratami i innymi zagrożeniami. Co tam? Tam ludzie mieszkają, wiesz?
A cat.
Kotek jest, no chodź, idziemy.
I see him. I'm scared of
Thing that you scared. Come on.
Yeah, but it's really hot.
Santa Cruz. Jakieś ptaszki. O, ptaszek.
I look like
Zamek składa się z trzech głównych poziomów, które nawiązują do różnych okresów jego rozbudowy. Pierwszy poziom to głównie fortyfikacje z czasów średniowiecznych, drugi to renesansowe mury i twierdza z XVII wieku, a trzeci poziom to wieża, z której rozciąga się niesamowity widok na Alicante i okolice. No ale fajna fontanna. Super. Ale pięknie. Nie? Ślicznie. Jeszcze musimy tam wejść. <laughs> Idziemy dalej. Wszem wobec informuję, że moje urodzinowe życzenie jest takie, żeby pójść na kawę naszą hiszpańską. Mam nadzieję, że to będzie.
Tu.
Wiesz, którą?
Tu.
To jest specjalność Teneryfy.
Ja wiem, ale może będzie coś podobnego. <laughs> 80% dostępu do zamku jest bezpłatnie, jedynie ostatnia część zamku muzealna jest płatna dla turystów. Dostęp można dostać się do niego tak jak my piechotą lub windą za dodatkową opłatą. Idę z synem pod górę. Wysoko. Tosia.
Dora.
Tosią też idę. Wysoko pod górę. Maniek przed nami.
Ja nie chcę iść tam.
Co?
Nie chcę iść tam.
Jedziemy szukać duchów.
Ja nie chcę iść tam.
O mamo. Chodź koło mnie. Chodź Tosia tu koło mnie, chodź. Nie wychylaj się, chodź koło mnie.
Looking.
Daleko mamy, nie?
Fucking scary.
Boisz się? Nie bój. Podsumowując, zamek Santa Barbara to wyjątkowe miejsce, które łączy historię, kulturę i piękne widoki. Dzięki darmowemu wstępowi oraz dostępności różnych opcji zwiedzania jest to idealna atrakcja turystyczna dla osób w każdym wieku. O nie, o nie, ja już nigdzie nie idę. Jeszcze gdzieś? Czy to koniec? Tak, ale tu jest ślicznie.
Zimno mi.
Zimno ci?
A może auto patrz. Patrz, ja to jedzie.
Castle de Santa Barbara.
Po prostu rewelacyjnie.
W takim miejscu gorącym?
Nie.
Chodź. No tam.
Nie ma to jak ten klimat.
A, nie my. Myśmy tam dali, aha.
Nie ma to jak klimat.
Salía la yeta y el barro empezó a explotar. Salía la yeta y el barro empezó a explotar. Los papelitos caían y la negra se puso a bailar.
Ale fajnie, nie?
Ella baila para acá, ella baila para allá, y cuando sale la luna ya no para de bailar. Y se muere por aquí, se tira por allá, y cuando sale la luna ya no para de bailar. Esa negra no para, no para de bailar, y cuando sale la luna ya no para de bailar. Esa negra no tiene, no tiene de bailar. Esa negra no va a parar. Yo quiero bailar con la costelera, ya se fue o no llegó. Yo quiero bailar con la costelera, ya se fue o no llegó. Yo quiero bailar con la costelera, ya se fue o no llegó. Yo quiero bailar con la costelera, ya se fue o no llegó.
Po zwiedzeniu zamku kieruję się w stronę deptaku w Alicante.
Na wysokość tych wieżyczek mogliśmy tylko wejść, już wyżej nie weszliśmy.
No. Nie, my na wysokość tych wieżyczek nawet nie weszliśmy.
Cholera. A na który poziom?
Nie weszliśmy. Tam są flagi, już nie można było do flag.
No wiem, że na pewno, no na pewno na flagi na pewno doszliśmy, na pewno nie doszliśmy tam, gdzie są maszty, tak? No byliśmy gdzie około 30 metrów poniżej, tak?
Marina w Alicante oraz deptak to serce miasta, łączące piękno wybrzeża z życiem miejskim. To jedno z najbardziej dynamicznych miejsc w Alicante, pełne restauracji, sklepów, atrakcji turystycznych i wyjątkowej atmosfery, a przede wszystkim pięknych budynków i zabytków. Explanada de España to jedno z najbardziej rozpowszechnionych punktów w Alicante. Jest to deptak nadmorski ozdobiony mozaiką w kształcie fal, który ciągnie się przez całą długość plaży Postiguet, od portu aż po wzgórze Benacantil.
What is long? But can I hold your hand?
Możesz, teraz już możesz.
Well, you know, for you I'd bleed myself dry. For you I'd bleed myself dry.
Brawo!
Pali Nowak.
Siedzimy i czekamy na jedzonko. I dzieciaki, popatrzcie się dzieciaki na mnie. Halo, Tymonku? Czekamy? No. Z jakiej okazji tu siedzimy?
To obiad.
Zosia? Na obiad, a na obiad siedzimy, no dobra.
Taki zwykły obiad to czy specjalny?
Specjalnie.
A jaki to obiad specjalny?
Za mamę.
Dla mamy. Mama w końcu zje obiad.
Bo mama była głodna.
Nakarmią ją, głodna. <laughs> Wiesz, jakie głodzisz?
No, ja szczególnie ten, który ma tyle do powiedzenia.
<laughs> Takiej pięknej, pięknej okoliczności, o. Ślicznie.
O, zobacz, jak mnie głodzisz. O. Tak mnie głodzisz.
Wypił wszystko, o.
Okay.
No. Z okazji, bez okazji powitania 40 mojej. Nie wiem, o której się urodziłam. Ale już pewnie byłam. Się głodna, nie? Dobre jest? No.
Do you want to taste?
A gdzie jest łyżeczka dla Tosi?
Nie, nie, ty jedz ładnie.
It's okay.
Ale ja mam swoje. Ja też będę miała spaghetti, wiesz?
But it's your birthday.
O, jakie ciepłe.
Jakie ciepło, uważaj, gorące.
<laughs> O kurwa, <laughs> się zdziwiła.
Bo głodna jest bardzo.
O wow, ale to jest cieplutkie.
Jakie oto cudo. Pyszne. <laughs> Tymek ma lubi takie wynalazki. Tymek, popatrz na mnie. <laughs> No a ja dostałam takie cudo. O, kreweta i w ogóle pyszne. A na Mariusza jeszcze czekamy? Maniek zaraz dostanie swoje.
Trzeba zrobić mi zdjęcie z mojego jedzenia?
Tak, zapomniałam pokazać Mariuszowi.
Bo moje jest standardowe. Taka zwykła lasagna.
Dobra.
No widzisz, jaka rozciepana podali mi?
No. Grzybki. Tosia, stań koło grzybka. <laughs>
<laughs> Ona nie lubi grzybków. Tam dalej są też.
Grzybków nie lubi, grzybki.
A tam to w ogóle grzybki ślimaki. A to co? Na Grzybowej ulicy jesteśmy, tak?
Tosia, a zobacz, jaka tam mrówka na górze siedzi.
<laughs> Ty. Każdy z nich ma jakiś problem z tych grzybów. No nie zauważyłaś?
Oj, Tośka wlazła do grzybka! Oj, Tośka wlazła do grzybka!
<laughs> Wariatka. To jest ulica Grzybowa chyba się nazywa.
No i jest on, przepiękny figowiec wielkolistny. Wysokość dochodzi do 30 metrów, jego liście są ogromne, nawet 60 centymetrowe w kształcie serduszek. Korzenie powietrzne potrafią się snuć wzdłuż drzewa. Owoce drzewa to małe figi, które są pokarmem dla zwierząt i ptaków, a samo drzewo czasem uważane jest za roślinę uzdrawiającą. Tak jak na Teneryfie, pamiętasz?
Tylko że tam to było smocze drzewo, to jest co innego, tak?
Od małpia sobie.
To było smocze drzewo.
Przepięknie. Tosia, stań tutaj ładnie. Zobacz, jakie kwiatki, ty mogę odejść.
Ay, caramba!
O, za mną przepiękne jakieś drzewo, nie wiem co to jest. Dowiemy się, w edycji Miśka wstawi dokładnie co to za drzewo jest, tak?
No.
Po prostu bardzo ciekawy park, niedaleko ulicy Grzybowej. Jest tutaj tych drzewek, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć drzewek. I nieczynna fontanna.
Yeah.
Coś przepięknego. Myślę, że to jest naprawdę na pewno popularne miejsce <laughs> w latem. Ze względu choćby na przykład na cień. I taka moja ciekawa obserwacja, słuchajcie. <clears throat> Siedząc w słońcu jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przyjemne i ciepło. Ale wystarczy tylko wejść w cień. Różnica temperatur jest niesamowita.
No. Piękne, nie? I wiesz, masz taki jacht, plus jeszcze musisz mieć obsługę tego jachtu.
Tosia, kto to jest? Kto to jest?
Elon Musk.
Kto to jest? Słyszałeś, co ona powiedziała? Ja pytam, kto to jest, ona Elon Musk. No teraz krótki update. Zamiast pojechać do domu, do naszego domu na kółkach, zmusiłem rodzinę do wizyty w outlecie w Alicante. Wszystko przez to, że zapomniałem butów. Wracając do update'u, no niestety, moja głowa jest zbyt stara, by pamiętać o takich głupich rzeczach jak buty, czy też ubranie do tego, żeby pobiegać. Wiadomo, nie jest to priorytet, ale lubię to. Cieszę się, że moja rodzina pozwala mi na spełnianie mojej pasji. No taki szybki update. A tutaj zasapany dziomek. <laughs> O tak. Zmęczeni, ale musimy kupić pomidorki.
Mógł. Mówi.
O, Boże, prosciutto. Uwielbiam. 135 za sztukę. Idziemy, idziemy Tosia.
Wait, Mariusz. Mariusz, stay still.
Tosiu, idziemy ładnie do mamusi.
Proszę. Proszę, ja to pokażę ciebie.
Idziemy do mamusi. Tam, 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 tam. Jakaś po prostu masakra. Widziałaś, ile to kosztuje normalnie twoje ulubione? <laughs> Ale to są mamy ulubione mięska. I'm sorry, mate. Sorry.
Fish.
Tośka, kurde. Co za kurde. O, masz kiełbaski twoje. Ach, wiedziałem, że schwycisz, wiedziałem, że schwycisz przynajmniej.
I oto koniec naszej przygody w Alicante tego dnia. Zobaczcie, jak piękny kemping udekorowany tuż przed świętami. Zapraszamy na kolejną przygodę, kolejny dzień, tym razem przygotowania do świąt, nadal w Alicante. Jeżeli się Wam podobało, zapraszam do następnych filmów. Kliknijcie subskrypcję, podnieście paluszek. Dziękuję za oglądanie.
Proszę, Toś.
To jest...
Proszę, musisz mi założyć na rękę. To jest prezent od Tosi, tak?
Czekaj. Tak, w mój karta ja kupiłam.
To jest prezent od Tosi dla mamy na 40 urodziny, tak?
Right.
Za własne pieniążki Tosia kupiła. Ale piękny unicorn.
A ja mam moje.
Mhm.
To jest mamy. Moje ment.
<laughs> To jest twoje. Ty masz syrenkę. Tak?
Możesz mieć tę rękę.
Nie, ja mam unicorna. A Tosia dała mamie unicorna na 40 urodziny.
Bo mogę video with two.
Możesz widzieć with two. Dawaj, pokaż. No przepięknie, o, with two. Moja córa o mnie pomyślała, tak?
Two.
Dziękuję, kochanie. To jest mój unicorn. Dziękuję.
Czy switch?
Dziękuję. Nie, nie musimy.
Czego?
40!